Ej, dzisiaj przejażdżka tirem z Banksterem. Chodźcie. Tego, że zaraz Zaraz będziemy jeździli ciężarówką.
Czeka. Wtedy wiesz,
Słuchajcie, to jest fajna wersja, bo to jest taka wersja z podwyższonym dachem i tu można stanąć, nie? Schoweczki, wszystko. Tu się odpina łóżeczko, bach, chyba że się jeździ w tym w podwójnej obsadzie z kobitką, no to jest inaczej. Ale wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, tylko że jeszcze tu trzeba podpompować go delikatnie, ale fotel, nie? Że on chodzi i sprężynuje zajebiście, nie? Z 10 lat, nie, więcej, z 15 lat nie jeździłem. Dobra, słuchajcie, patrzcie. Bankster ma prawko na tiry. Fajnie jest w ciężarówkach, bo tak naprawdę to czujesz się fajniej, bo widzisz wszystko z góry. Nie lubiłem manów, szczerze, jak powiem. Dlatego, że takie są robocze. Inne ciężarówki są takie, na przykład Mercedesy czy coś, to są takie w środku fajne, nie? Albo Scanie czy Volvo. A Man tak był roboczy. Zamiast kamerki z przodu, to jest lusterko takie, żebyś, wiesz, mógł dojechać sobie blisko, jak tam gdzieś zawracasz czy coś. Takie furki były wożone przez tę ciężarówkę. To jest ciężarówka do zadań specjalnych, jeździła na torach wyścigowych, woziła Bentleye, same cuda. Także to nie byle co. Słuchajcie, ona jest stara, ale ma tylko 200 tysięcy przejechane. Także naprawdę rarytasik, ale już sprzedany.